Hej wszystkim, z tej strony Krzysiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dlaczego nie nagrywałem przez kilka dni? Dlatego, że po prostu chciałem nie nagrywać przez całe wakacje, jednak pomyślałem, dobra, będę nagrywał, bo jeszcze tych subskrybentów stracę, ale ja nie robię tego dla kasy. Ja robię to dla was. Ja chcę bardzo, ale tu bardzo być popularny, zostawić coś po sobie. Teraz wam pokażę mój serwer. Krzysztof Miasto Proto Hanio 6. Jeżeli chcecie się dostać na ten świat, to musicie wpisać takie ID. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22. Mieć długość symulacji 8 senk. Trzeba mieć to na ósemce. Mieć skrzynię bonusową. Przetrwanie normal, ja mam creative'a. Znaczy tutaj mam przetrwanie, ale na grze mam creative'a. I wtedy klikacie, że chcecie zrobić to. I wtedy teleportujecie się na mój serwer. Może mnie spotkacie. Jeżeli mnie spotkacie, to mogę wam dać shulkery z mega wartościowymi itemami. Dużo mam tych itemów, tak więc jeżeli chcecie, to wpisujcie to. To działa na Bedrocku 1, już wam pokazuję nawet wersję 1.19 chyba 2, 1.19.2, to jest 1.19.2 i jeżeli wbijecie na tą wersję, to wbijacie w graj i robicie właśnie ten serwer, co ja wam powiedziałem, a te serwery to już przeszłość. A właśnie, jeżeli jesteście z serwera Anarchia, to podajcie IP do serwera Anarchia sobie. Jeżeli jesteście z Anarchii, to powiedzcie, jakie jest tam IP, ja wam podam IP, właśnie tutaj macie podane IP do Krzysztof Miasto Proto Hanio 6. Pamiętajcie, że trzeba to wpisać. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy z widzami. Tylko powiedzcie, jakie macie niki, piszcie coś tam na czacie. Bye.